Siema widzowie, rywal dzisiaj z bardzo wysokim rankingiem dwa tysiące pięćset. Zmienię tylko scenę, bo mam cały czas tryb analizy włączony. Teraz powinniście widzieć czas, powinniście widzieć przeciwnika. I rywal gra przez skoczek C trzy, pionek C pięć. Zagramy Mengariniego. Zagramy Mengariniego, ja w dalszym ciągu zmagam się z nauką e, nowych debiutów oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o Sycyla, to przyznam, że nauczenie się grać białymi przeciwko sycylijskiej to jest dla mnie największe wyzwanie, przez to jak dużo jest wariantów sycylijskiej. Dlatego otwarta sycylijska, którą najbardziej bym chciał grać, chwilowo troszeczkę odpada, musiałbym mieć wielu, wielu sparring partnerów, którzy grają różne warianty obrony sycylijskiej. Wow, posunięcie pionek E pięć. No dobrze, no to jeśli przeciwnik gra w ten sposób, to zajmujemy pole E pięć i wydaje się, że to będzie dla niego trudna pozycja do gry, bo my już teraz będziemy uderzać w duchu, w duchu ataku Grand Prix. Gramy przez F cztery, otwieramy pozycję na skrzydle królewskim i próbujemy oponenta cisnąć w tym miejscu. Zobaczymy. Pionek D sześć. Możliwe, że przeciwnik chce zagrać goniec E sześć. Wiecie co, ja zagram pionek F pięć, nie pozwolę mu na to. Przeciwnik przygotowuje B pięć, po B pięć mogę cofnąć gońca na A dwa albo na B trzy. Więc nie wydaje mi się, żeby to rodziło jakieś trudności, zamiast tego rozwinę od razu skoczka. Goniec D siedem, przygotowanie do roszady, spoko. Robimy roszadę. I teraz mam taki plan. Król idzie na H jeden. Rywal gra gońcem, prawdopodobnie, żeby jeszcze się nie zdradzić z tym, w którą stronę będzie chciał robić roszadę. Natomiast trudno sobie wyobrazić, żeby próbował robić ją na skrzydle hetmańskim. Tam również będę miał dobry sposób na otwieranie pozycji prawdopodobnie, na przykład przez zajęcie centrum. Ok. W ten sposób Mogę się albo wymienić z przeciwnikiem, albo mogę samodzielnie wejść do centrum, co zdecyduję się zrobić. Jeśli przeciwnik mnie tutaj zbije, to jest git. Jeśli mnie tutaj zbije, to też jest git. Zawsze mogę bez problemu odbić. Jak przeciwnik zagra B pięć, goniec A dwa. No i mogę to oczywiście zbić w każdym momencie, kiedy tylko będę chciał. To możliwe jest bicie na D cztery. Więc tutaj jakiegoś, jakiegoś dużego problemu nie ma. Goniec wchodzi na C sześć. Czego lepiej się pozbyć? Gońca czy skoczka? Wydaje się, że skoczka. Aha, ale przeciwnik będzie gotów, żeby zagrać w D pięć. Okej. To zrobimy tak. Wymienimy się najpierw w centrum. Pionek C powinien to prawdopodobnie zbić, bo otwiera się linia C dla przeciwnika. A jak zbiję w centrum, to nie widzę, jaką by miał korzyść uzyskać. Okej. Teraz mogę zbić skoczka, rywal bije gońcem i jak ustawimy hetmana na F trzy, to pchnięcie w centrum chwilowo jest niemożliwe. Czy to pomaga? Nie wiem. Może to nie pomagać na długo, ale powinna być to całkiem niezła opcja. Z drugiej strony szkoda będzie tutaj. No nie, musimy zbić w ten sposób, bo inaczej przeciwnik nad punktem D pięć zyska zbyt dużą kontrolę. Więc możliwe, że, że coś na tym straciliśmy, ale póki co kontrolujemy punkt D pięć, co jest dość istotne. Duży minus tej pozycji jest taki, że nie możemy już przeprowadzić manewru pionek G cztery, pionek G pięć. Chyba że odpowiednio go przygotujemy. O kurczę, i on poszedł w stronę krótkiej roszady. To wiecie co, ustawiamy wieżę na G i spróbujemy go docisnąć na tym skrzydle. Nie wiem, czy to zadziała, ale jak otworzymy linię G i go tam porządnie dociśniemy, to jest spora szansa na wygranie tego. No i póki co mamy świetnie ustawionego gońca w dalszym ciągu, więc ten pionek, ten pionek jest słabością. Źle zagrałem. Chyba, a może nie. Trudno ocenić. Dobra. Czy ma sens granie przez to G cztery, G pięć? Czy najpierw byłoby lepiej ustawić hetmana do ataku? Najpierw przestawimy hetmana, bo teraz są większe groźby. Tylko szkoda, że, że przestawiłem tę wieżę, bo mogłem przestawić tę wieżę przez F trzy tędy. I miałoby to dużo więcej sensu, a granie tym pionkiem jest trochę głupie.
H cztery. Bicie wieża bije. Szkoda, że tę wieżę przestawiłem. Bez sensu był ten ruch. Ale już nic nie poradzimy na to. Dobra, idziemy przez H cztery. On nas zbije, bijemy wieżą. Wieżę przestawiamy na F i próbujemy zagrać jeszcze pionek F sześć. I myślę, że z tym pionkiem na F sześć będziemy stać wyśmienicie. Spoko, tylko pionka podstawiłem. O Jezu, Paweł, Paweł. Ale mam dobry myk. Yy, poświęcam i jak on to zbije, to mam minimum remis. Więc mam remis dzięki temu, że hetmana mogę ustawić na G sześć ze związaniem. I daje to dosyć dużo. Może nawet mam jakąś szansę na wygraną w tej pozycji. Ale to przestawienie wieży było bardzo dużym błędem. Bardzo niefortunna decyzja z mojej strony. Niewykluczone, że to odbierze mi szansę na zwycięstwo. Czekamy na reakcję. Pytanie, czy G cztery, G pięć nadal ma sens? Może ma. Po G cztery, G pięć goniec zostaje uwięziony. Więc może być to dla nas bardzo duży plus, jeśli uda się przeprowadzić taki manewr.
Ciekawe. Nie widzę lepszego sposobu dla przeciwnika na grę niż zbić po prostu tego gońca. Ja bym go chyba po prostu zbił i wziął ten remis na jego miejscu. Ale przeciwnik prawdopodobnie liczy, co się stanie, jeśli ja wezmę jeszcze na F siedem. Wtedy grożę matem. I rywal ma dwa gońce w zamian za wieżę. Wow. Aha, bo ja tego nie mogę zbić, bo tracę gońca. No dobra, ale i tak mogę to zbić. Rywal bije i mogę zagrać hetman G cztery z groźbą mata. Rywal gra hetman F sześć. A ja biję na G siedem, on bije, ja mu biję gońca. Próbujemy, moi drodzy, chyba że coś głupiego przeoczyłem. A przeoczyłem, że goniec może się cofnąć, ale to nie jest duży problem, bo, mm, bo tu jest nadal związanie, więc nic nie tracę. I ja ustawię wtedy wieżę na F. Jestem gotów do poświęcenia i zagrania F sześć, więc przeciwnik musi odsunąć się królem. Gra tędy, dobra. No to bijemy na G siedem. Bijemy mu gońca. On bije. I przestawiamy wieżę na F z ideą przegrupowania jej i wygrania hetmana albo dania mata. Generalnie będzie to strasznie ciężka partia, ale mm, zagranie pionkiem na F sześć będzie spoko. trzy, sześć, trzy, sześć, materialnie równo. To, co przeciwnik zrobił, to jest praktycznie propozycja remisu? Nie, bo, bo przecież tu jest związanie. Tu jest związanie. Więc musimy to zbić i obronić pionka. I nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Czyli będziemy mieli końcówkę z pionkiem mniej. Kurczę. To możliwe, że przez te lekkomyślne błędy przegram tę partię.
Ta wieża G jeden to był największy błąd partii. Eee, dobra, zaczniemy od wymiany. Dziwnie długi namysł jak na... No, no tracę, ale... Mm, dobra, wymienimy się. Jeśli uda mi się ustawić G pięć, to powinienem mieć remis. Czy może to być błędne rozumowanie, ale... Ale mam wrażenie, że powinienem tu wycisnąć remis przez to, że te pionki są połączone i mam potencjalnego wolnego pionka. Dobra, jest atak tędy. Muszę skontrować na tym pionku. Nie można tego pionka pchać, więc można albo zbić, dać szacha i zdobyć tego pionka w zamian za tego, albo można zagrać tędy, tędy, bić, bić. I w sumie to nic lepszego nie ma niż wymienić te pionki. Więc chyba tego pionka odzyskam i dzięki temu powinienem być w stanie tę partię zremisować. Atak na punkt D sześć przy okazji. Te dwa pionki są silne. Czy wymiana daje mi remis? Chyba tak. Dobra, nie wygram tego, ale mam remis. Bo te przeciwnik będzie miał tutaj dwa pionki połączone i te dwa pionki nie są w stanie ze mną wygrać. Wydaje mi się, że wystarczy, że to zbiję.
Jak się odsunę królem, to może być gorzej, ale jak zbiję, to powinien być remis. I będę po prostu krążył królem. Przeciwnik, przeciwnik nie jest w stanie zatrzymać moich pionków, ja nie jestem w stanie zatrzymać jego pionków. Więc motyw jest taki, że muszę być cierpliwy i krążyć królem. No i jak on odejdzie za daleko, no to przegrywa oczywiście, więc nie może. Ja nie mogę się odsunąć od tych dwóch pionków i będziemy tak sobie chodzić w kółko i zremisujemy tę partię. Więc bardzo szczęśliwie partia zakończyła się remisem. W pewnym momencie myślę, że prawie na pewno powinna być to wygrana pozycja, ale schrzaniłem ją. Wykorzystałem na szczęście e, szansę w tej przegranej końcówce i udało mi się tę pozycję ustać przez błędy przeciwnika. Robimy analizę. Według silnika nie było żadnego momentu, w którym miałem wygraną pozycję. Były momenty, gdy miałem trochę lepszą, ale tak naprawdę to nie miałem tutaj dużych szans na zwycięstwo. To rywal miał wygraną pozycję kilka razy, no ale nie udało mu się tego wykorzystać. No to nie jest takie proste w szachach. Ani ocena, kto ma lepszą pozycję, nie jest jakaś szczególnie prosta, ani wykorzystanie tej przewagi nie jest szczególnie proste. W debiucie grałem dobrze. W debiucie grałem dobrze, zrobiłem roszadę, odsunąłem króla i tutaj moje decyzje nie podobają się silnikowi, ale mam przewagę. No właśnie, ten ruch wieżą. To jest najgorszy ruch, jaki zrobiłem w tej partii. Myślę, że od razu można było wrzucać hetmana do natarcia. Po tym ruchu wieżą... A, tu przeciwnik w ogóle mógł to pchnąć bez przeszkód. Bardzo niedokładnie zagrałem, przeciwnik tego na szczęście nie zauważył. I to był przegrywający błąd. Przez to pewnie, że przeciwnik mógł to zbić, zbić i zagrać E pięć, tak? A, od razu mógł... No właśnie, ta prosta taktyka wchodziła ze stratą gońca z mojej strony. Całe szczęście przeciwnik zbił tędy. Tutaj dobrze zagrałem. No i cały ten manewr był błędny, bo opierał się na błędnym założeniu, że przeciwnik nie może mnie związać. I teraz pozycja już jest oczywiście kompletnie przegrana, ale miałem szczęście, że przeciwnik to pograł na tyle niedokładnie. Tutaj wiedziałem, że już jest dobrze, odzyskuję tego pionka i po wymianie pozycja po prostu musi być w porządku przez to, że mam te dwa połączone pionki. Jeżeli przeciwnik kiedykolwiek zagra F sześć, to ja pcham pionka i król zawsze będzie musiał tego pionka pilnować, więc to dało mi szansę. Tutaj oceniłem prawidłowo, to była ważna decyzja, prawidłowo oceniłem, że ta pozycja będzie remisowa. Silnik mówi, że jest to jakaś niedokładność.
To jest przegrana pozycja. Okej, ale... Ale w jaki sposób? No przecież jeżeli on podejdzie za blisko, to wygrywam. Chwilkę. Zobaczmy. A czy jestem w stanie zagrać to z komputerem? Gdzie tutaj jest, jest taki przycisk? Jestem bardzo ciekaw. Król D siedem. Dobra, zobaczmy, co silnik tutaj pokazuje. Król D siedem. No powiedzmy, że zagram tędy. E cztery szach. No ja bym chciał zagrać tędy. I w jaki sposób on ma to wygrać? Tutaj w ogóle jest... Dobra, król D sześć. Aha, on daje mi szacha i zdobywa pionki od tej strony. Czyli był tutaj stosunkowo prosty sposób na wygranie tej pozycji. W ogóle mi to nie przyszło do głowy, a rzeczywiście przeciwnik mógł tę pozycję po prostu wygrać. Okej, rozumiem. Dzięki wielkie za uwagę. No jestem zaskoczony tą końcówką, bo obaj z przeciwnikiem błędnie to oceniliśmy, mimo że przeciwnik ranking dwa tysiące pięćset, mocny oponent i wygląda na to, że już raz z nim wygrałem i dwa remisy mieliśmy. To jest nasz drugi remis. No cieszę się, że zakończyło się to pozytywnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Ja tą partią jestem bardzo zaskoczony. Dużo zwrotów akcji, dużo błędnie ocenionych pozycji, ale myślę, że było fajnie. Zachowałem zimną krew i to zremisowałem, mimo że plan nie był prawidłowy. Jak wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania i zapisywania, zapisywania się na moje lekcje. I jutro widzimy się ponownie. Dzięki, do zobaczenia.